Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Anna Puklej z tej strony, Polish Integration Support Center. Moi drodzy, na wstępie przepraszam Was wszystkich za to, że tak długo się nie odzywaliśmy, ale kochani, mamy tak dużo interwencji właśnie teraz z uwagi na panującą pandemię i pracujemy 1 do 1. Wykwalifikowanych tak naprawdę wolontariuszy jest naprawdę bardzo, bardzo niewielu, więc tutaj ufam, że mnie zrozumiecie. Kochani, będę się posiłkowała pewną kartką, bo mam tutaj kilka pytań odnośnie zapisów do Polskiej Sobotniej Szkoły. Kochani, kiedy skontaktujemy się z rodzicami, którzy zapisali już swoje dzieci? To pytanie się często powtarzało, więc już odpowiadam. Oddzwonimy do wszystkich rodziców, którzy złożyli aplikację i dokonali wpłatę w drugim tygodniu lipca. Kochani, dlaczego? Dlatego, że chcielibyśmy najpierw podziękować pięknie dzieciom, które już są u nas w szkole. Całe grono pedagogiczne, ono się troszeczkę zmieni, bo ojciec Cezary wyjeżdża na stałe do Polski, a pani Viviana, która uczyła WF-u i matematyki w Chester, kochani, przeprowadza się do Liverpoolu. Ale na pewno Was nie zawiedziemy, bo mamy tutaj już kilka CV, nawet niektórzy bez naszej wiedzy składają, słuchajcie, że chcieliby współpracować z naszą organizacją. Zatem bardzo nam miło i ukłony w pas za to, że nas doceniacie i że poniekąd wyprzedzacie fakty. Pytanie drugie. Co jest w pakiecie szkolnym? Kochani, ja już to kiedyś nagrywałam, ale powtórzę. W pakiecie szkolnym dzieci dostają plecaki, dzieci dostają krawaty i dzieci dostają książki. Także to należy do pakietu szkolnego. Jak wygląda proces aplikacji? Ja specjalnie tutaj ze sobą otworzyłam, słuchajcie, u nas w biurze komputer, gdzie logujecie się na naszej stronie. I tutaj jest zakładka zapisy do szkół. Wtedy tam klikacie, czy to jest szkoła we Wrexham, czy w Chester i dalej wypełniacie wszystkie pytania. Jak wypełnicie to wszystko, my jako organizacja dostajemy potwierdzenie na maila. Oczywiście, że jak gdyby potwierdzeniem dziecka i przyjęciem go do szkoły jest uiszczenie wpłaty za dziecko. Kolejne pytanie to w jakim wieku mamy dzieci, czyli w jakim wieku możemy zapisywać dzieci. Kochani, najmłodsze dziecko powinno mieć 4 latka, nie mniej, dlatego że nie mamy przedszkola, chyba że będzie tak dużo dzieci, nie wiem, w roczniku 3 lata, że będziemy mogli stworzyć osobną grupę, no to wtedy jest to kwestia dyskusyjna. Najstarsze dziecko w tym roku miało lat 17. Zatem to ze strony organizacyjnej, jeżeli chodzi o Polskie Sobotnie Szkoły. Zajęcia, tak jak dotychczas, będą odbywały się, moi drodzy, w Chester i we Wrexham. Oczywiście, że będzie 5 godzin, dlatego że z uwagi na panującą tą pandemię, która miała miejsce, uważam, że jest bardzo dużo do nadrobienia. Poza tym wszystkim powiem Wam również, że dla dzieciaków mamy przepiękne dyplomy w tym roku i piękne, piękne prezenty. Kochani, z tego miejsca również chciałabym podziękować dwóm osobom. Pani Monice, która przekazała pieniądze, które zostały zebrane podczas ostatniego pożegnania naszego ukochanego wolontariusza Ireneusza.
jak również jej partnera życiowego. Byliśmy zaszczyceni tym, że mogliśmy brać udział właśnie w ostatniej drodze Irka. Jak również serdecznie dziękuję za przekazane te pieniążki oraz kwotę 89 funtów, która została przelana na konto przez pana Leszka, który również podczas pandemii stracił miłość swojego życia. W jednym i w drugim przypadku, słuchajcie, staraliśmy się jak zawsze stanąć na wysokości zadania. Od stycznia pomogliśmy 15 rodzinom w całym procesie, że tak powiem, pogrzebu, czyli kremacji, przewożenia zwłok, całej papierologii związanej z tym oczywiście, bo niektórzy życzą sobie osoby pochować tutaj, niektórzy chcą pochować dane osoby w Polsce, więc tym się również zajmujemy. Na przestrzeni kilku dni, słuchajcie, miałam taki przypadek. Dlaczego mówię o tym? Bo wiele osób mi zarzuca, że my już nic nie robimy, że im nie wrzucamy filmików. Kochani, przychodzi do nas bardzo dużo ludzi. Są to osoby, które na przykład kilka dni temu przyszedł do nas, przepraszam, w ubiegłym tygodniu przyszedł do nas pan, który po prostu dostał, jego organy nie pracują. Przyszedł i powiedział: słuchaj, pochowaj mnie jako NN. Więc zaczęliśmy razem z wolontariuszami pracować. W czym my możemy pomóc? W chwili obecnej dany człowiek przebywa w jednym z ośrodków, gdzie ma bardzo dobrą opiekę, gdzie ma pielęgniarki do dyspozycji, gdzie dostarcza mu polską literaturę, która to, no niestety, ale podnosi go na duchu, więc jak gdyby sprzeciwiam się wszystkiemu, co on mówi, więc wydaje mi się, że tutaj mamy bardzo fajną przyjaźń ze sobą. Jak również współpracujemy z ojcem Cezarym, który, jeżeli ktoś potrzebuje, udziela ostatniego namaszczenia. Kochani, z tego miejsca również chciałabym Was poprosić o jedną rzecz. Wiecie, że nasza organizacja pracuje tylko i wyłącznie na dobroci wolontariuszy. I jednej z osób mama zachorowała bardzo ciężko na nowotwór trzustki. Operacja jest bardzo, bardzo kosztowna i oczywiście, że te pieniądze, no, trzeba je zebrać. Więc mam do Was prośbę. Pod tym linkiem będzie taki, pod tym filmikiem będzie link, gdzie bardzo Was proszę, abyście się zalogowali na niego i aby każdy z Was cokolwiek, jakąkolwiek kwotę może, aby ją wpłacił. Dlatego, że osoba, o której mówię, jest bardzo szlachetna, bardzo wiele, wiele pomaga. Tworzy PISC tak naprawdę razem ze mną na przestrzeni od początku, od 5 lat. I chcielibyśmy jako organizacja, jako Polonia pomóc jej i wesprzeć ją. Więc mam nadzieję, że wraz wspólnie będziemy umieli i pomożemy wspólnie po prostu jej mamie wyzdrowieć. Zatem trzymam mocno kciuki za to, że te pieniądze, dana kwota będzie uzbierana. Was serdecznie, kochani, pozdrawiam. Dziękuję za wszystkie zapisy. Ufam, że mnie zrozumiecie, dlaczego nie wrzucam tych filmików. Poza tym wszystkim ściskam Was bardzo, bardzo serdecznie. Życzę wszystkiego najpiękniejszego i do usłyszenia niebawem.